Oto wszystkie odcinki Skibidi Toilet, moje reakcje, zapraszam serdecznie, zachęcam do zostawienia lajka, kredyty dla Bandena i słuchajcie, muszę wam zacząć od tego, że moim zdaniem to to jest ich Bóg, taki lider, przywódca, pierwszy z pierwszych, bo on jakby jest pierwszym Skibidi Toilet, który się w ogóle pojawił ever. Co ciekawe, jest dużo plakatów z właśnie tą postacią, więc tym bardziej jakby przekonuje mnie to, że on jest szefem, a nie G-Man. G-Man to może być przywódca, ale tak naprawdę tym takim osobą, którą oni czczą, to jest właśnie ten pierwszy. I co ciekawe, <coughs> w tych pierwszych odcinkach Skibidi Toilet e, pojawiają się jeszcze ludzie prawdziwi, a potem już tych ludzi nie ma. Więc to jest ciekawe. Tutaj jeszcze mamy, w ogóle tam był gościu na golasa. Oni jedzą kupę, <laughs> więc to jest masakra w ogóle, co tu się dzieje. <coughs> Tutaj mamy oczywiście jakby nalot i ci ludzie zamieniają się w, w Skibidi Toilet, więc to jest ciekawe. I to jest chyba ostatni odcinek, gdzie się ludzie pojawiają. Potem już nie będzie ludzi, tylko będą Skibidi Toilets, kamery, e, speakersi i będzie ten tajemnicza postać, która tam patrzyła w ostatnich odcinkach. O, tutaj muzyki nie ma, oczywiście, bo jakby prawa autorskie, widzę muzyka z G T A. Dobrze chyba każdy kojarzy, prawdopodobnie. <clears throat> Okej, tu jest jakiś nowy Skibidi Toilet. Ale tutaj zobaczycie w ogóle plakaty z tym, z tym pierwszym Skibidi Toiletem, więc to jest ciekawe. Okej, tu nadciągają. Tu już się zaczyna ta pierwotna jakby inwazja. No i tutaj jest gościu, który... To jest G-Man chyba już, tu się... I on był mniejszy, a potem się był coraz większy, nie? O, proszę bardzo. Tutaj nalot, już totalna inwazja. Swoją drogą tutaj już ci atakują nawet. O, i proszę bardzo, zobaczcie sobie tutaj. Jest plakat i baner z tym pierwszym toaletą, złoty kibel, statua i oni go czczą, tak wam mówię, pomniki stawiają, więc obstawiam, że to jest ich tak naprawdę e, szef. Także tak to mniej więcej wygląda, słuchajcie. Ci tu zamalow- zam- chcą zamalować i tutaj oczywiście tam też jest plakat z tym pierwszym jakby Skibidi Toilet. Od niego się wszystko zaczęło. Tu mamy, o, kościół.
<clears throat> W ogóle to jest śmieszne, że oni coś takiego DaFuq zrobił. A i powiem wam jedną ciekawostkę. Jeszcze, słuchajcie, są straszne problemy z prawami autorskimi do tej muzyki Skibidi Toilet. Co ciekawe, nie jest to wina e, oryginalnego twórcy, tylko jakiejś organizacji, która po prostu ukradła mu tą muzykę i e, dała na YouTube jako swoją. I przez to są teraz prawa autorskie. Ja jestem w kontakcie z twórcą cały czas i słuchajcie, no jest niezbyt fajnie. Twórca tam pisze, do, napisał do YouTube'a, żeby mu jakoś pomogli, bo, bo go po prostu okradli. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dlatego też czasami jakby tę muzykę będę tak przyciszał, bo mogą wyskoczyć właśnie prawa autorskie. No, tu już kamerameni, patrzcie, więksi. O Jezu. No i ten tutaj. On już jest, patrzcie, mega ogromny. Wcześniej był mniejszy. To wygląda na to, że jakby Skibidi Toilets jakoś ewoluują. Jakby stają się, rosną albo coś. Tu jest ten latający i zostanie pokonany. Ale patrzcie, on też ma możliwość laserów. Tylko że on, jego tutaj spłukają. A ciekawe, gdzie trafiają ci Skibidi Toilet, jak się ich spłuka. Ciekawe, nie? <coughs> O, tu będzie ten rakietowy. Właśnie nadciąga. Rakietowy Skibidi Toilet. Okej, tu mamy e, tego brązowego, albo rdzawego, jak, jak to woli. I on się pojawił dwukrotnie. <clears throat> Albo trzykrotnie, dwukrotnie chyba, to jest pierwszy, a potem już go nie będzie. Ciekawe. Ciekawe, od czego to zależy. Okej, drony. To jest tajna baza i w ogóle ten tutaj naukowiec powróci potem w późniejszych odcinkach i będzie zupgrade'owany. Ale tu jest ciekawe, bo mamy Skibidi Kota. I Spider Skibidi będzie zaraz. No właśnie. Tutaj chcą oczywiście nalot zrobić. <clears throat> Ale to się im nie uda. Oj, proszę bardzo. No niestety się nie udało. No i tu ten pomnik zniszczony. Policja tutaj. O, i mamy Kamo, albo Moro, można powiedzieć. Toaletę. O, proszę bardzo. Czyżby Tytan? Tytan Cameraman się pojawił.
Tak jest, proszę bardzo, zobaczcie, jest Titanic. No i on tutaj daje radę. On jest chyba najwyższy, najwyższą postacią w tej serii całej. W tym serialu. No i demoniczny potrójny kibel zostanie unicestwiony. No, nieźle. On jest mega mocny. On by wygrał nawet z G-Manem moim zdaniem, dzięki tej tarczy. Ale tutaj się rakietowy. Właśnie. No i musiał uciec, niestety. Ten Skibidi Toilet. Kurka. O nie! Przesłuchanie, to jest w ogóle ciekawe, że coś takiego zrobili. Przesłuchanie. <laughs> G-Man, where is G-Man? Gdzie jest G-Man? Oj, chyba go tu wzywa, nie? I się pojawił. <laughs> To jest reklama, z tego co widzę, reklama gry. Tak mi się wydaje. Tak, to jest reklama gierki. Miała wyjść wczoraj, jedenastego, ale... To znaczy wczoraj, jedenastego po prostu czerwca, ale nie wyszła. Więc dalej czekamy na nią, zobaczymy, co to będzie. No tutaj walka. No i ten G-Man jest w ogóle odporny na, na to spłukanie. Patrzcie. Za Chiny Ludowe nie są w stanie go... Za, za Chiny Ludowe nie są w stanie go pokonać. Patrzcie, i mutant, ja cię gwiżdżę. No i tutaj naprawiają i upgrade'ują tego. Kamerę Tytana. Oj, oni się... O! No, panie, nie tędy droga, się zorientowali, że weszli gdzieś, gdzie nie trzeba. Narka. Wracają do naprawy. No ale tutaj, jak widzicie, kamerameni przegrywają. Przegrywają walkę. Ale zostaną, zostaną troszkę uratowani, tak szczerze mówiąc. Głośniki nadciągają, ale czemu tu muzyki nie ma? Halo, halo? Coś się z muzyczką stało, słuchajcie. O, teraz słychać. <clears throat> Proszę bardzo, i będzie tutaj jazda bez trzymanki.
No i tutaj już, słuchajcie, przewagę mają połączone siły kamer i e, tych głośników. Więc jest całkiem nieźle. O, woofer. A to jest chyba Skibidi Toilet w kominiarce czy złodziej, nie? I mamy tytan głośnik. Tak jest. To mi się podoba. Tytaniczny głośnik zawsze spoko. No i patrzcie, tutaj będzie jeszcze ten brązowy e, Skibidi Toilet, a potem już go nie będzie. Ciekawe, co się z nim stało. O, to jest jedna z lepszych kultowych scen teraz. To jest lepsza z kultowych scen, bo tu będzie plaskacz. I ich tutaj pogromią. Pyk go. Plaskacz najlepszy. No i tu już się zaczyna słabo dla kamer i głośników. Cyber, słuchajcie, Cyber ten Skibidi Toilet, super szybki z teleportacją. I tu jest pierwszy raz, kiedy się woman, kobieca kamera, kameramenka, słuchajcie, kobieca kamera pojawia. No i mamy przesłuchanie i tutaj jeszcze będzie infekcja, słuchajcie, to już dopiero koszmar. To jest dopiero tragedia. Proszę bardzo. I tu jest naukowiec, już się wcześniej pojawił, ale teraz jest o wiele ulepszony. Tragedia, słuchajcie. No tutaj już, słuchajcie, jest totalnie, patrzcie, wyrwie mu to. Masakra. Strasznie, strasznie to wygląda dla, dla kamer i głośników. Tu już lecą ci zainfekowani, dodatkowo jakiś nowy z laserami. Żołnierski Skibidi Toilet. No i pojawi się tytaniczny głośnik, ale to też będzie totalny koszmar tutaj, słuchajcie, dla <clears throat> głośników i kamer. Zobaczcie, on zostanie zainfekowany.
O proszę. To już totalny koszmar. Tragedia, słuchajcie. No i tutaj już patrzcie, połączę z siły z G-Manem. I totalną dewastację zrobią. Kurka. Nawet YouTube'a zniszczyli. Masakra, co tu się dzieje. A tu jest w ogóle połączenie Skibidi Toilet z e, tym głośnikiem dużym. Wow, zmutowany. A tu jest sekretna baza, tu się wdarł ten zainfekowany, złapali go. Proszę, i oderwali tego małego. <coughs> I teraz opracują broń prawdopodobnie, która, która jakby ułat-, uratuje tych zainfekowanych. O właśnie, tu jest ta broń. O, i zostali tutaj zniszczeni. Patrzcie, wrócili do normalności, są normalni. Ale wpadnie tytaniczny głośnik i G-Man. Zobaczcie na twarz tego G-Mana, jak się bał, że zostanie ten... No i niestety, spoczywaj w pokoju, naukowcu, ale udało się zrobić tą broń. Teraz będzie można ją ulepszyć, słuchajcie, więc to jest mega spra-, spoko. No, tu się patrzcie, już mają dwa, dwie te bronie. Patrzcie, i teraz tutaj widzę gł-, muzyka z G T A. Patrzcie, co się dzieje. Narka, Skibidi Toilet zdezorientowane i uciekają. Ale to nie koniec. Patrzcie, to jest to. Mamy teraz samochód z takim wielkim działkiem. Jeszcze to działko jest jeszcze za małe pewnie, żeby zaatakować tytanicznego. Ale to jeszcze, patrzcie. Cyk mu tu wbił coś. No i to jest to, słuchajcie. To jest to, naprawdę. Moi drodzy, mamy to. Skibidi Toilet, epizod trzydziesty ósmy, odcinek trzydziesty ósmy. Źle się dzieje, moi drodzy, zostawcie lajka i lecimy z tym tematem. Mamy tutaj zainfekowanego Titana, tytanicznego głośnika. E, on tutaj robi, e, Mordor. Mamy też to auto, które miało s-, uratować go. No ale zobaczycie, co się wydarzy. Kurde, graficznie to wygląda mega fajnie. Naprawdę fajnie się to dzieje. Patrzcie, teraz i to działko strzela, ale Nie może tak być, słuchajcie, G-Man uratował tego zainfekowanego, jeszcze dodatkowo on jest ulepszony. Zobaczcie, jak go ulepszyli. Tragedia, ma teraz więcej laserów, no nie wiem, jedynie co nas uratuje, to uratuje nas teraz Tytan Kamera. Innej opcji nie widzę i żeby Tytan Kamera miał wbudowane ten zainfeko-, wiecie, to działko do usuwania infekcji, bo inaczej to będzie ciężko. Jest naprawdę mega, nie ma, co ciekawe, nie pojawia się tutaj już człowiek, te, ten, słuchajcie, screen, screenman albo T V-man. Już go tutaj nie ma. Nie ma tu żadnego easter eggu. Zobaczcie, nie widać tu w ogóle tego gościa, więc jest naprawdę mega słabo. Ja tutaj zatrzymuję, mamy głośniki, które idą walczyć, ale dalej tutaj nie widać tego, słuchajcie, żadnego wcześniej, który się pojawiał, tego screena, tego T V-mana, więc jest naprawdę mega, mega słabo. No totalna porażka, moi drodzy. Ja nie wiem, może tu gdzieś będzie, albo tu nie widać w ogóle. Miał trafić tego, a tu go ten ochronił. No to jest naprawdę mega słabo. Totalna kompromitacja i klapa. Ja nie wiem, co my teraz zrobimy, słuchajcie. No jedynie Tytan Kamera nas uratuje, no bo kto inny? Jest totalna, no słabo, jest słabo. Nie wiem, co, co, co o tym myśleć, słuchajcie. Mamy tutaj coś niesamowitego, zaraz wam pokażę i mamy full screena. Już nie jest to shorcik, lecimy z tym. Zobaczcie, jak tu kopią, jak się tu biją. Mamy nowego w ogóle, nowego Skibidi Toilet, moi drodzy, więc jest naprawdę całkiem spoko. Z płuczką go tu. Zobaczcie, jaki gościu. Patrz, jak cię, jak jest, jest. Mamy to, słuchajcie, mamy T V-Mana, Screeny T V-Man, jest, patrzcie, on potrafi zamrozić jakoś tych, ogłuszyć te Skibidi Toilets. One nie mogą reagować na to i zaraz tu się wszystko wyjaśni. Patrzcie, ten ma tu jeszcze ochronkę na tą spłuczkę, ale jazzy, słuchajcie, i co się stanie? Jaka minka! <laughs> Wszystko dobrze, ej, mega, mega odcinek, zobaczcie, jak ci się tutaj biją, tu jest pełno ofiar, e, z tego co widzę. Patrzcie, ale to jest zupełnie nowy Skibidi Toilet, który widzicie, pod, odgryzł głowę tej kamery. Okej, a z tej kamery widać, że to uratuje jakby życie czy coś. Słuchajcie, tego kopię, ten tutaj z płuczką dostaje. Patrzcie, i ten gościu, ale on wygląda dziwnie, naprawdę. I te dopalacze, co on ma, pozwalają mu latać, ale patrzcie, jak on się wystraszył tego T V-mana, on chyba wie, kto to jest. Ciekawe, skąd on wie o tym. Kurde, ale on kozacko wygląda, ten T V-Man. I wydaje mi się, że jest tylko jeden, że nie ma więcej T V-Manów, jest tylko jeden ten gość. O, o, o.
Patrzcie, i nie mogą nic zro- zrobić, ale fajnie wyglądają w ogóle te Skibidi Toilet. Kurka, jaki on jest tutaj ulepszony. Ale wszystkie są, patrzcie. Wszystkie są zdezorientowane. Nie mogą nic zrobić, nie mogą się ruszyć. Sparaliżowane są. Czy coś tu jeszcze widzimy? Takie jakieś ciekawostki? Kurka, to jest ich chyba szef. Ej, ale to epicko wygląda.
No to co?
Mamy czterdzieści, czterdziesty odcinek Skibidi Toilets.
Mamy.
Naprawdę mega rzeczy się tu dzieją. Zobaczcie, jaka fala leci tych tutaj wszystkich rodzajów. Jest i T V Man. Jest drugi T V Man i jak go nazwiemy? Ogromny T V Man czy mutant T V Man? O kurde, co on robi? Patrzcie, one się wszystkie niszczą same z siebie. O kurka, nie no, to już jest pozamiatane. Ja nie wiem, co Skibidi Toilets wymyślą, ale to jest raczej pozamiatane, naprawdę. Moim zdaniem, słuchajcie, moim zdaniem e, Skibidi Toilet raczej na pewno coś wymyślą, bo mm, no, no s- mają tych naukowców i pewnie jakieś osłony, jakieś tarcze będą, będą tworzyć. Być może, słuchajcie, ta tarcza będzie odbijać te promienie i T V Man sam siebie zniszczy, bo nie wiadomo, czy T V Man jest odporny na to, bo tego nie wiemy. Tu jest ta spłuczka cie-, dość ciekawa. Sp-, Słuchajcie, mamy normalne latające toalety, mamy te ulepszone latające toalety, mamy normale i te wielkie big toalety. I tutaj szukamy jakichś easter eggów, ale raczej, słuchajcie, easter eggów nie ma. Chyba że gdzieś tutaj ktoś jest w jakimś tym tutaj, e, światełku, gdzie się świeci być może, ale wątpię. Mam nadzieję, że, że wprowadzą jakieś, wprowadzi tutaj easter eggi, jakieś sek-, sekrety. E, zobaczymy, ale ten nowy, jak go nazwać? Tutaj zostawiam wam pole do popisu, napiszcie w komentarzach, jakbyście go nazwali. E, Mutant? T V Man? Czy być może jakiś, nie wiem, Five, Five Head? <laughs> Five Head może. Five Head T V Man. Tutaj jest jakaś osłonka, czyli widzicie, to świadczy o tym, że e, ta, te, te promienie mogą zniszczyć też, e, kamery, czyli nie wiadomo, kto jest tą osobą, która zakłada, czy to jest kamera, czy, czy może głośnik, czy być może, e, T V Man, ten co zakłada, chociaż nie T V Man, no jakaś jest os-, a to jest na kamerę, to jest na pewno kameraman, ten, ta osoba, co patrzy, patrzy na tego gościa. <clears throat> Czyli oni muszą mieć osłonki, bo widzicie, wow, jak oni, patrzcie, a to jest helikopter. Patrzcie, jak oni zostają sparaliżowani. Tu mamy woofera. No jest, słuchajcie, No mistrzostwo świata. No ja nie wiem, jak sobie z tym poradzą Skibidi Toilet. Jest ciężko dla nich. Moi drodzy, w końcu jest odcinek czterdziesty pierwszy Skibidi Toilet. Lecimy z tym, mamy T V Manów, lecimy, ale jazda. Naprawdę warto było czekać, bo ten odcinek jest mega kozacki. Zobaczcie, ile tu jest toalet. Mamy policyjną, Spidera i w ogóle nową odmianę toalety tutaj mamy. Zobaczcie na tego tutaj gościa. To jest jakby... Czy to jest toaleta, czy teraz oni wystają z e, tego? To nie jest toaleta, co to jest? Pisuar? Czy co to w ogóle jest? Słuchajcie, jakaś japońska toaleta albo po prostu, e, nie wiem, wanna. Słuchajcie, zobaczcie na ich wyraz twarzy. Tytan, Tytan, jest! Mamy Tytana T V Mana. O mój Boże, jak on epicko wygląda. Ale koksiaty. Ja cię gwiżdżę. Zobaczcie, co tu się dzieje. One same się wyłączają. On nimi manipuluje i one się same spłukują. O mój Boże, co tu się dzieje? Patrzcie, totalnie załatwieni, unicestwieni. Nic tutaj nie zostaje. A tu jest T V Man oczywiście. I T V Titan. T V Man Titan. O mój Boże, słuchajcie, niesamowite. Mega kozackie. Ten odcinek jest jaka emotka. <laughs> Kurka wodna, nie no, to jest, słuchajcie, niesamowite. Najlepszy odcinek ever do tej pory. To, co tu się dzieje. Może są jakieś sekrety, słuchajcie, oprócz tego, którego tutaj widzimy, to być może są jeszcze jakieś. Kurka, tu T V Man idzie, ale ten, słuchajcie, Titan T V Man jest mega ogromny. Mega ogromny. To jest niebo, <laughs> niebotyczny rozmiar. Kozacko to wygląda. Wow, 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 tu się dzieją cuda, naprawdę to jest najlepszy odcinek ever. O, te spadają latające. Sam się spłukał, do widzenia. O mój Boże, mega sztos.